Siemane, mane.
Ciszej, ciszej, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
E, dobra, dzień doberek. Mm, ja jestem Pat Patryk Ski, a to jest Dawek kropka p l. Dzisiaj pogram na arenie Skyblock, y, która nazywa się mm, Latające Statki.
Będziemy tylko budować.
Y, dzisiaj będzie, prezentujemy wam, jak z- zbudować taką arenkę i jak zbudować różne takie statki. Na przykład tutaj zbudowaliśmy razem z Dawkiem y, taki właśnie oto statek, y, tą y, wysepkę z domkiem oraz ten, ba ten balon.
Mhm. I wam coś jeszcze pokażę.
Ten balon to zrobiłem akurat ja sam. Um, Dawek!
Ja wam tylko pokażę.
Stateczek Kuby. Dobra, dobra. Y, to ja wam pokażę dzisiaj, jak zbudować y, właśnie taki statek. Dzisiaj będziemy budować łódź podwodną.
Mhm.
Y, wygląda ona tak. Ym, tutaj ma takie wiertło. To wiertło będzie większe. Y, w, y, okna y, wszędzie prawie. I będzie tutaj miała taki czubek. Oraz tutaj będą dozowniki, z których mm, będą lecieć T N T właśnie.
Będą rozwalać. Y...
Dawaj, błagam. Nie mówię do ciebie, mówię do widzów.
Mm.
Ty zawsze się, mi się wcinasz w zdanie. Dobra.
Będzie rozwalał statku.
Mm.
Dla przeciwników będzie to ułatwiało.
Dobra, dobra. Dawid, błagam cię.
Ajajajajaj. No, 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 no.
Prosiłem cię, żeś nic nie mówił bezsensownego.
Dobrze, że gadam. Dobrze, że gadam. W komentarzu napiszcie, czy dobrze, yy, yy, czy, że dobrze gadam.
Y, y, to jest dobre gadanie? To jest dobre gadanie? Takie y, y?
Czy dobrze gadam? Czy mogę gadać? Napiszcie w komentarzu.
Nie, to ja, napi- to ja napiszę, że ty bardzo źle gadasz.
Ale wy napiszcie w komentarzu.
Bo tak to wygląda moim zdaniem.
Ale wy napiszcie w komentarzu, czy mogę gadać.
Nie, nie możesz. Widzowie, piszcie, że Dawek nie może gadać na filmie. Bo to gadanie jego nie ma sensu.
Ojej, oj.
Dobra, mamy ten latający statek. Włazimy do niego. O, hops. Ej. Ej, no o. Weszło. No i fajnie. Tutaj sobie kładziemy, o. Dźwignię, to na, to na ten dispenser, to na ten. I patrzcie. Dźwignia. Klikam dźwignię. Co leci? I co robi? Leci T N T. O, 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 o.
Będzie rozwalało.
O, oj.
Mówiłem.
Dobra, to teraz naprawiamy to morze.
A tylko tyle. No bo tu wszędzie będzie morze, nie pamiętasz już?
A no. Może to piaskiem.
No właśnie. Przecież to są latające statki, nie?
No.
W piasku to będą te wyspy. No.
O. A nawet a zbudujemy pływającą wyspę.
Dobra, woda nalana. Le.
A będziemy budować...
Ale tu leje. Dawek!
Co?
Nie, jajco.
A.
Dobra, niszczę pochodnie i tam zrób morze. Dobra?
Why?
Pasi ci. Dawek! O nie, nie. Zrób tam to morze, takie, żeby było wielkie. Dobra, ja tam sobie zajrzę do naszego baloniku. Hel leci nam. O, coś tu się tu chyba zniszczyło.
A ten dirt teraz niszczysz.
Też niszczyć, bo tam na tego dirta leje się wodę, prawda?
Dobrze?
Ale tylko ten trawowy. Ale lej tam wodę w te dziurki.
Nie. No.
I tak, żeby nie, nie znosiło łódek i tak dalej. A, zapomniałem. Łodzie ratunkowe. No, musimy tu zbudować, nie wiem, jakiś magazynek na łodzie ratunkowe. Dobra, zróbmy tak. Zrobimy tutaj sobie skrzyneczkę.
Nie. Ej, to będzie du- dużo czasu.
A tu jest sypialnia właśnie dla kapitana. A tu będziemy chowali.
Bum, bum, bum.
Dawek! Czy ja nie mogę nic powiedzieć? Dobra, tu będziemy chowali zapasowe łódki. No. Dawek, mam nadzieję, że nie będzie mi się już wcinał zdanie, bo mnie to wkurza. Jeśli nie będzie mnie tak wkurzał, to bardzo dziękuję. No i co dalej? No co? No nic. Dobra, mm, nie mam już nic do powiedzenia, a więc Dawek może już pogadać sobie.
No.
Takie jakieś ta, jego durnoty.
Nie wiem, o co Patrykowi chodzi, ale cześć.
Dawid, znowu jesz tą bagietkę. Miałeś to morze robić.
Robię!
Ale nie z tej bagietki przeklętej.
Dobra.
Czego ty zawsze zbroję nakładasz, jak jesteś na kreatywie?
Bo chcę.
Lecę, bo chcę, bo życie jest złe.
Ale że nie.
A właśnie, że tak.
Mm, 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 mm.
I nagrywanie z Dawidkiem jest bardzo złe. Jeśli...
Dobra, wróciliśmy po krótkiej przerwie.
Tak.
I już ym, za, zaczynamy już sobie tu grać. Tak jak widzicie, tutaj nasza łódź jest już gotowa. A więc teraz może trochę dokończymy morze.
Yy, a wiesz, że cofnęło?
Yy, co cofnęło niby?
Chyba cofnęło.
Nic ci nie cofnęło. Yy, z, z tej serii będzie wiele odcinków.
Nie, bo, bo miało więcej wysp.
Dawid, nie, nie, nie właź mi w zdanie, dobrze? Yy, z tej serii, z tymi statkami, z naszym głosem będzie dużo odcinków, lecz będą one rzadko. To dlatego, że już się zaczynają wakacje i Dawek nie za często będzie przyjeżdżał, więc najczęściej,
Kończą, kończą wakacje.
no właśnie, no i już, no już nie będzie do mnie, do mnie przyjeżdżał, no i niestety, niestety nie będzie.
Może czasami, w niedzielę, może w niedzielę i sobotę będzie przyjeżdżał.
Mówiłem przecież to już. Będzie, więc jeśli odcinki będą, to będą tylko w niedzielę lub w sobotę, w weekendy. Być może, jeśli będzie dobrze, to może nad fermie, w piątek, święta i tak dalej, i tak dalej. Na wig- ale na Wigilię na pewno nie, nie będzie żadnych odcinków. A więc yy, to już wam gwarantuję. Dobra, yy, pół morza już tutaj zrobiliśmy.
A tu jest jeszcze taka mała wysepka.
Widzę właśnie. Hmm, dobra, no to co teraz? Co teraz robimy? No co teraz robimy?
Nie wiem. Nie wiem.
No nie wiem.
Może jakieś wysepka.
Ja też nie wiem, nie wiem.
No nie wiem.
No wyspy też by się przydały, ale nie wiem, może, a może wyspę taką z wulkanem, co? To mi pasuje.
Dobra.
No to do, świetny pomysł, nie?
No dobra. No.
Dobra, to ja biorę już lawę, a ty yy, ten. Szyk, szykuj się do ten, do powiększenia wyspy.
Dobra.
O, daleko musi być.
Żeby nie podpalić. Nie.
No właśnie, bo wszystko to zaraz podpali. Dawid, ja, ja niszczę, a ty mi tu dobudowujesz.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Od, odtąd zaczynamy i potem w bok, na boki i, i dalej, dalej. Hops, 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 hops. Break the blocks.
Mogę postawić tu pochodnie?
Nie, nie możesz postawić tu pochodni, bo tu będzie wulkan.
Dobra.
A z niego będzie lawa, która się świeci. Nie?
No.
Logiczne.
Raczej.
Ale mnie wkurzają te odgłosy. Ironia losu po prostu.
Ja sobie ściszę.
Ironia losu.
To ja sobie ściszę. Ale zresztą u ciebie będę słyszał.
Do cholery.
Będę sobie... Przecież będę u ciebie słyszał. To po co ściszysz? To po co ściszysz?
Mhm.
Jak będę u ciebie słyszał.
Dobra, to może taka już nam właśnie wysepka starczy.
Czekaj, to jeszcze jeden pasek wezmę.
To my już możemy zbudować aktywny wulkan.
Chyba z hobla. Z czego ty budujesz?
Nie widzisz z gliny?
Czekaj.
Ślepy jesteś, czy jak?
Nie.
No, no i dobrze. Dobra, tu już nam idzie. To będzie taka wieża.
Kuba będzie mógł... Ja zaraz wracam.
Dobra, to mała przerwa. Już wracamy po przerwie. Dawek musiał się najeść.
Ej, a ty nagrywasz?
No a jak myślisz?
Dobra.
Dobra, ym, Dawek nam tu pałaszuje bagietkę, a więc on chyba nie będzie mówił. Przy jedzeniu się nie mówi.
Mhm.
Dawek, a co ja przed chwilą powiedziałem?
Mm.
A no tak, przecież miałeś nie mówić. Zapomniałem. Dobra, nasz wulkan zaraz będzie eksplodował. Czekajcie, lawa, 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 lawa. Lawa. Leci lawa. Dobra, ziomeczki. Leci tutaj sobie lawa. Tak mi to niby pasuje.
Eee.
Mi to tam tak fajnie wygląda nawet. Nieźle.
Taka fontanna z lawy.
Aktywny wulkan.
O, o, spada. Spada na dół.
Nie, dobra, to my tu musimy... Czekaj, nie, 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 nie spadaj, nie spadaj!
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Nie, to jest jakiś koszmar.
Woda. Dobra, nie woda.
Kurde, musimy to zatkać. Zatkać to trzeba. Dawek, ratuj.
Dobra. A. I brawo dla Patryka.
Patryk ratuje świat.
Tak, właśnie tak.
To miało się tak nie lać, no ale niestety.
Niestety, lawa zepsuła od... Dobra, nie zepsuła. Tak całkiem nie.
No, ale zepsuła nam tu w dole. Nie wiem, co to jest. Dawid, jak, jak byś to opisał?
Mm.
Spadające klocki?
Mhm.
No ja też bym to nazwał.
Jakiś kwadrat, pa.
Jakiś kwadrat. Ym, słuchajcie, dzisiaj być może na kanale wystąpi materiał z serwera Jaś M C, który będzie nagrywany Bandicamem. E, no i będziemy grać na Skywarsie oraz Party. Być może pogramy z, yy, z youtuberem, który nazywa się Zak, być może wy go znacie. A więc... Mm, mm, no niestety, niestety.
Ja nie pogram niestety, bo ja nie mam kanału.
A więc jeśli chcecie obejrzeć, to no, mm, to ten, to bądźcie na bieżąco. Cały czas <laughs> sprawdzajcie, czy już jest odcinek, czy nie ma, bo nie wiadomo kiedy wejdzie, ale na pewno będziemy yy, grali. No chyba, że mi Bandicam nie wypali. No to wtedy będzie klops. Dobrze, a więc już tutaj zaczynamy. Ym, zaczynam już kończyć ten odcinek, a więc trzymajcie się, nareczka.